Rozdział drugi. Mama wyjechała. Nie obyło się oczywiście bez przypomnień w ostatniej chwili, żeby Tosia szczotkowała włosy, żeby ojciec tyle nie palił, żeby wietrzył pokój przed spaniem i tak dalej. Jeszcze z uciekającego coraz dalej okna mama wołała: Tomku, Tosieńko, pamiętajcie ojcu, pilnujcie. Parę osób słysząc ten okrzyk obejrzało się za ojcem, a z ich miny wyraźnie było widać chęć znalezienia odpowiedzi na pytanie, jakim nałogom ulega ten ojciec. Pijaństwo, hulanki, czy może jeszcze coś gorszego? No w każdym razie musi to być gagatek, jeżeli dzieci mają go pilnować. Ojciec wpadł w doskonały humor i w drodze powrotnej z dworca, chociaż się spieszył, wziął Tosię i Tomka na lody. W najlepszej harmonii powrócono do domu, gdzie ojciec zaraz zamknął się w swoim pokoju, a Tosia doprowadzała do porządku mieszkanie. Tomek, o dziwo, widocznie lody tak zbawiennie podziałały na niego, zaofiarował swą pomoc. Wytrzepał dywanik i wytarł szmatami podłogę w pokoju. Nie oponował również, kiedy mu Tosia poleciła przejrzeć walizkę, żeby wiedział, co gdzie leży i czy nie przydałoby się coś jeszcze. Owszem, Tomek dorzucił gruby notes, zawinął w chustkę do nosa wspaniały męski scyzoryk do wszystkiego, a na samo dno wsunął nieszczęsny podręcznik do historii. Włóż go w ostatniej chwili, zalecała Tosia. Mamusia mówiła, że może jeszcze teraz do niego zajrzysz. Tomek tylko brwi uniósł, wyrażając zdziwienie, jak można go było o coś takiego posądzać. Wsunął walizkę pod kozetkę i tyle go widzieli. Pognał oczywiście na basen. Spędza tam teraz prawie cały wolny czas. Myśliwiecka pod bokiem. Grzechem byłoby nie wykorzystać tego w pełni. Zresztą mama słusznie zaobserwowała, że wyżywał się, znajdując tam zadośćuczynienie za wszelkie inne niepowodzenia natury raczej umysłowej. Wiemy o Tomku, że kilkakrotnie przyczynił się do zburzenia spokoju domowego, ale cokolwiek dałoby się powiedzieć o jego niedociągniętach, jedno musimy wziąć pod uwagę. Tomek był chłopakiem bardzo ambitnym, urodzonym prowodyrem, chętnie narzucającym swą wolę innym i wymagającym posłuchu. Czyż nie był synem swego ojca? Czy nie mówi się, że jabłko pada niedaleko od jabłoni? W białostockiej szkole autorytet Tomka wśród kolegów był ustalony od lat. Chyba od trzeciej czy czwartej klasy wiadomo było, że jest najsilniejszy i lepiej z nim nie zaczynać. Świetnie jeździł na łyżwach, najlepiej podawał piłkę i bronił bramki, najszybciej biegał. W piątej i szóstej razem z kolegami przeżywał okres indiański. Przeczytał wtedy najwięcej książek. W jego pióropuszu znajdowały się najwspanialsze pióra, a jego indiański sposób wypowiadania się nie miał sobie równego. Dowcipny, o pogodnym usposobieniu, był lubiany przez kolegów i sam czuł się w szkole jak ryba w wodzie. Uczył się też bardzo dobrze. Nieszczęsne wagary, które pociągnęły za sobą wszystkie przykre następstwa i które, jak się później okaże, były tylko grudką, ale grudką powodującą lawinę, wynikły wcale nie z lenistwa, tylko właśnie z tej przesadnej ambicji. Jakiś zazdrośnik zawsze się znajdzie w gromadzie. Zarzucił mu, że nie stać go na taki dowód odwagi jak wagary. Bałbyś się iść. I ja bym się bał, podjął rękawice Tomek. I ja. Dał się nabrać i poniósł przykre konsekwencje własnej głupoty. W szkole warszawskiej ten ambitny chłopiec otrzymał mocne cięgi. Najlepsze będzie tu określenie spadł z pieca na łeb. Poziom szkoły był wyższy. Nawet w Warszawie uchodziła ona za jedną z najlepszych. Cóż dopiero w porównaniu z prowincjonalną. Z piątek i czwórek Tomek spadł na trójki. Wśród wyszczekanych, obrotnych warszawiaków znalazł się gdzieś na szarym końcu. Komu i czym chciał imponować? Klasa miała swoje od dawna ugruntowane autorytety. Prym i koronę trzymał w posiadaniu Janusz Żuryński, którego przewaga polegała nie tyle na wyczynach sportowych, ile moralnych. Ale w potrzebie rękę też miał ciężką i lepiej było się pod nią nie nawijać. Wychowawca klasy, chcąc prawdopodobnie ułatwić chłopcu wyrównanie poziomu, posadził Tomka z Januszem i oddał mu go w opiekę. Janusz bez entuzjazmu podporządkował się prośbie nauczyciela, ale odniósł się do niej ze zrozumieniem. Bez tego okres wrośnięcia w klasową gromadę byłby dla Tomka jeszcze cięższy, ale i tak był ciężki. Nowy uczeń przybywający w ostatnim kwartale, kiedy klasa zżyta już jest z wszystkimi dolami i niedolami, to intruz. Nie rozumie przezwisk, nie zna ani historii różnych powiedzonek, ani metod omijania raf i sideł zastawianych przez nauczycieli na biedne ofiary, które ratują się jak mogą, wiedzione jedynie instynktem samozachowawczym. A do tego sam nowy jest wielką niewiadomą, przed którą miej się na baczności, bo a nuż podlizywacz i zdrajca. Tomek czuł, że warszawscy koledzy traktują go jak kogoś nieproszonego, a i w domu nie było lepiej. Zagęścił i tak ciasne mieszkanko, przybywając do Warszawy przed zamierzonym czasem, i to z powodów, które wcale rodziców łaskawie do niego nie usposabiały. Do tego zaraz prawie przyszła choroba Tosi i pochłonęła całą troskliwość ojca i matki, całą ich uwagę. O Tomku pamiętano tylko, aby miał co jeść i w co się ubrać. Był przecież zdrowy, nie groziło mu żadne niebezpieczeństwo. W wieku chłopca dobiegającego trzynastki jest się bardzo wrażliwym. Takie sprawy mogą spowodować uraz, mogą pozostawić ślad na całe życie. Tomek wyszedł z tego obronną ręką, jeżeli nie zwycięsko. Po pierwsze, czuł się wobec ojca specjalnie winien. Po drugie, Siostrę, jakkolwiek uważał się wobec niej za istotę wyższą, bardzo kochał i gotów był na wszelkie ofiary, aby tylko wróciła do zdrowia. Zresztą uwaga jego była skoncentrowana przede wszystkim na zdobyciu sobie pozycji w klasie, której obojętność, a czasami nawet niechęć wyczuwał początkowo na każdym kroku. Wysoki, szczupły, zgrabny i zręczny, budził zaufanie prostym, otwartym spojrzeniem, świeżą cerą, dziewczyńskim ku własnej rozpaczy rumieńcem. Nie miał filmowej urody, a jednak był w jakiś sposób ładny, z najbanalniejszą ciemnoblond czupryną i równie banalnymi szarymi oczami. Ani tam brwi na tej twarzy nie były śmiało zarysowane, ot zaledwie znaczyły się ciemniejszą kreską nad okiem. Ani nos nie posiadał orlego kształtu, a coś w tej twarzy biło czystością, pogodą, humorem. Do tego był zdrowy, niby młody, dobrze odchowany źrebak. To były mocne atuty w jego sytuacji. W połowie maja klasy szóste i siódme corocznym zwyczajem zorganizowały majówkę. Szkoła była męska, więc na majówkę zaproszono siostry i kuzynki. Przed południem rozegrano zgodnie z tradycją mecz piłki nożnej. Po południu były tańce. Tomek w obydwu konkurencjach pokazał, co potrafi. Wbił dwie bramki siódmakom. Dzięki niemu wynik był pięć do trzech dla szóstej klasy. W tańcach zaimponował dziewczętom, kiedy zaprosiwszy siostrę Janusza o rok starszą Jolę, odtańczył tak wściekłego roka, że otrzymali ogólne brawa. No, no, wyraził swoje uznanie nauczyciel. Jastrzębski pokazał dziś, co umie. Ojcaszku, to w Białymstoku tak tańcują? Zapytał złośliwie Czesiek Ulanowski, wściekły, że Tomek zwrócił na siebie uwagę Joli, która od dawna wpadła mu w oko. Zmordowany Tomek nie zdołał znaleźć niczego na odpowiedź. Rywal chciał go pogrążyć głębiej. Panie profesorze, gdyby tak Jastrzębski częściej tańczył z historią, byłoby jeszcze lepiej, nie? A, Ulanowski, oburzył się profesor. To nie po dżentelmeńsku. Na majówce nie mówi się o takich sprawach. Ja nigdy nie pozwoliłbym sobie tu wspominać o twoich niedociągnięciach, gdybyś je miał. Złagodził, widząc, że Czesiek mieni się na twarzy. Tomek nie chciał sobie psuć humoru, wolał myśleć, że Jola nie dosłyszała albo nie zrozumiała, o co chodzi. Cześka zapisał sobie jako wroga numer jeden, ale wracał do domu szczęśliwy. Pierwsze lody zostały przełamane. Pomógł wygrać mecz, pokazał, że szósta klasa umie tańczyć. Był kimś reprezentującym swoją gromadę. Wkupił się i został przyjęty. Wydarzenia szczęśliwe, tak jak i biedy, podobno nie chodzą w pojedynkę. W domu Tomek zastał wiadomość, że z Tosią jest już dobrze, że niedługo wyjdzie ze szpitala. Tego wieczoru zasnął zupełnie zadowolony z życia. W ostatnim błysku świadomości przepłynęła mu przed oczami uśmiechnięta twarz Joli.
Od tej pory zaczęto się z nim liczyć jako z wartościowym członkiem społeczności. Niestety, sukcesy odnosił tylko w dziedzinie sportu. Siatkówka, lekkoatletyka, ostatnio pływanie, w którym Tomek osiągnął lepszy czas niż dobrze wysportowany Janusz i bił na głowę Cześka, który ten sport uważał do tej pory za pole swoich triumfów. W innych przedmiotach stał raczej bliżej szarego końca. Jest taki ludowy przesąd dotyczący powiedzenia w złą godzinę. To znaczy, że jeżeli się coś w złą godzinę powie, spowoduje się zmartwienie. Sens ma podobny do przysłowia nie wywołuj wilka z lasu. Warto w to wierzyć? Myślę, że nie. Ale kiedy człowiek znajdzie się w jakiejś trudnej sytuacji, to szuka pierwszej lepszej przyczyny, a wtedy najłatwiej przytoczyć w złą godzinę było powiedziane. Pamiętacie słowa mamy: niech Tomek lata na basen, przynajmniej w domu jest spokój? Wziąwszy pod uwagę, co się stało zaraz przy najbliższym pobycie Tomka na Myśliwieckiej, można uznać, że chyba było to powiedziane w złą godzinę. Ojciec po południu wyszedł, zapowiadając Tosi, że przez kilka dni będzie po obiedzie do wieczora pracować razem z kolegą panem Uchmańskim. Tosia dobrze znała państwa Uchmańskich, gdyż obie rodziny przyjaźniły się. Numer ich telefonu był zapisany przy aparacie w przedpokoju i w razie czego można łatwo się było z ojcem porozumieć. Obiad tego dnia nie przedstawiał żadnego kłopotu. Mama zostawiła prawie wszystko gotowe. Tomek, pomóż Tosi, powiedział ojciec, wstając od stołu. Ja pójdę do Uchmańskich. Tomek stłumił westchnienie i pokornie zaczął nosić talerze ze stołu do kuchni. Przy mamie nigdy się tym nie zajmował i od wszelkich domowych robót zawsze potrafił się wykręcić zadanymi lekcjami. Teraz argument był nieaktualny zresztą, czego się nie robi dla świętego spokoju. W sierpniu, oświadczyła w kuchni Tosia, będą dyżury. Jednego dnia zmywać będę ja z mamą, drugiego ty z tatusiem. Nigdy w życiu, odpowiedział Tomek. Mężczyźni będą się zajmować zdobywaniem żywności i innymi ważnymi problemami. Ty masz zawsze jakieś ważne problemy. Teraz tylko się oglądasz, jakby prysnąć na basen. Problem? Naturalnie, jako dziewczyna nie jesteś w stanie nawet zrozumieć ważności niektórych męskich poczynań. A ja cię proszę, żebyś nastawił żelazko i uprasował chustki do nosa. To też problem. Wybitnie nieważny, czyli typowo kobiecy. Po co prasować chustki do nosa? I tak się zgniotą. A po drugie, czy to kto ogląda? Proszę cię, moje odłóż nieprasowane. Tomek, ty jesteś straszliwie zacofany. Nie widzisz, że teraz mężczyźni potrafią robić wszystko to samo, co kobiety? Potrafią naturalnie. Gdybym ja musiał robić coś za ciebie, oczywiście potrafiłbym to zrobić na wysoki połysk, ale po co? Redukujemy niepotrzebne czynności do minimum, tak mówi ojciec do mamy. W jego zastępstwie ja tak mówię do ciebie. Arrivederci, adieu, praszczaj. Ja też wyjdę, krzyknęła Tosia za znikającym bratem, ale nie była pewna, czy ją jeszcze usłyszał.